Kim byli korsarze? Po pierwsze, wcale nie byli to piraci, ponieważ korsarze były to załogi prywatnych okrętów dowodzonych przez kapitana, który otrzymywał od jakiegoś władcy list kaperski. I załoga, i kapitan stawali się korsarzami. Walczyli oni z przeciwnikami tego władcy, wystawiającego list kaperski, i działania korsarzy były legalne. Korsarze nie otrzymywali żołdu, jak zwykli marynarze marynarki wojennej, tylko ich wynagrodzeniem był zdobyty na wrogu łup. Czyli jakiś kapitan mający załogę i statek zatrudniał się, żeby walczyć, otrzymywał list kaperski, dzięki któremu uzyskiwał dosyć dużo, ponieważ po pierwsze mógł pływać pod banderą swojego władcy, mógł też korzystać z jego portów, gdzie to mógł się schronić, czy też wyremontować twój statek, oraz uzyskiwał taką ochronę, kiedy na przykład trafił w ręce jakiegoś państwa trzeciego. Po prostu stawał się takim najemnikiem służącym jakiemuś władcy. Oczywiście pozwalało to władcy zwiększyć swoje siły bez inwestycji w marynarkę. Nie musiał kupywać okrętu, nie musiał zatrudniać załogi, nie musiał szukać sprawnego, odważnego kapitana. Po prostu wystawiał jakiemuś sprawnemu, posiadającemu statek i załogę kapitanowi list kaperski i po prostu mówił, z kim on ma walczyć. Oczywiście druga strona, ta, z którą walczyli korsarze, traktowała ich jak piratów. No, nie zawsze byli traktowani jak tacy marynarze marynarki wojennej, po prostu byli traktowani gorzej. Tutaj należy zaznaczyć, co najbardziej odróżnia korsarzy od piratów. Po pierwsze, piraci byli traktowani jako bandyci, przestępcy przez wszystkich, bez wyjątków. Natomiast korsarze byli traktowani jako najemnicy. I jedyny problem z korsarzami miało to państwo, ten władca, z którym po prostu walczyli. Piratów zwalczali wszyscy. Do tego piraci atakowali wszystkich, tych, których uznali, że są w stanie pokonać. Czy to był statek handlowy Anglii, Francji, Hiszpanii, wenecki, atakowali wszystkich. Natomiast korsarze mieli wyznaczony cel. Na przykład korsarz zatrudniony przez władcę francuskiego miał walczyć z flotą, ze statkami angielskimi, albo też na przykład z hiszpańskimi, w zależności oczywiście od sytuacji. Do tego korsarze, tak jak wspomniałem, w tym kraju, w którym byli zatrudnieni, mogli wchodzić do portów, byli tam traktowani jako zwykli marynarze. No może nie jako zwykli, ale jako marynarze. W takich państwach trzecich też raczej traktowano ich w sposób pozytywny.
A piraci gdzie się nie znaleźli, tam byli traktowani jako przestępcy i oczywiście z piratami problem rozwiązywano w bardzo skuteczny i szybki sposób. Wróćmy jednak do łupów, czyli do tego, co najważniejsze, jeśli chodzi o korsarzy. Po pierwsze, zdobyte łupy nie trafiały w całości do korsarzy, ponieważ jednak w większości wypadków część musiała też trafić do mocodawcy. Oczywiście większość trafiała do korsarzy, utrzymanie statku, załogi było drogie. Do tego ta załoga chciała zarabiać więcej niż marynarze marynarki wojennej. Działania korsarzy były, można powiedzieć, usankcjonowane takim prawem. I dopiero w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku państwa europejskie zrezygnowały z takiej formy walki. Zostało to zapisane w deklaracji paryskiej. Do tego roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego to korsarstwo kwitło. Oczywiście najbardziej w wieku szesnastym, siedemnastym, troszkę w osiemnastym, kiedy to po prostu tych korsarzy było całkiem sporo. Wszystkie państwa, te, które walczyły na morzach i oceanach, oczywiście państwa europejskie, zatrudniały korsarzy. Nawet takie znane, jeśli chodzi o marynarkę wojenną państwa jak Anglia, przynajmniej na początku tej swojej drogi morskiej, zatrudniały duże ilości korsarzy. Tak jak powiedziałem, był to doskonały sposób, żeby zdobyć za bardzo niską cenę, a wręcz często bez żadnych inwestycji, statek, raczej okręt, sprawną załogę, którą można rzucić na wroga, a jeśli się ją straci, żadna strata, zaraz pojawią się kolejni korsarze. Tu dochodziło wręcz do takich przypadków, że niektórzy wręcz inst-, inwestowali w załogi, w okręty korsarskie, licząc na to, że kiedy taki okręt korsarski wróci, to po prostu przyniesie duże zyski. Więc to nie musiał być tylko kapitan ze swoim statkiem, tylko mogli to być po prostu ludzie, którzy inwestowali w tego kapitana, w statek, w załogę, licząc na to, że jego działanie przyniesie bardzo duże zyski. Oczywiście mocodawcy, pracodawcy, władcy, jakby ich nie nazywał, oczywiście również wal-, liczyli nie tylko na to, że będą oni skutecznie walczyć, ale również na to, że będzie z tego zysk. Czyli inwestycja darmowa, a zysk jeszcze był oczekiwany. Warto wspomnieć na przykład o Sir Francisku Drake'u, chociaż to Sir to poszło później, przyszło później dopiero między innymi dzięki tej korsarskiej pracy tego pana kapitana. Był on angielskim korsarzem. Przez Hiszpan oczywiście był traktowany jako zwykły pirat. W Anglii natomiast uważany był za wielkiego żaglarza, no i w końcu właśnie uzyskał ten tytuł Sir, czyli tytuł szlachecki. Właśnie głównie dzięki dokonaniom korsarskim, łupieniu statków i miast hiszpańskim. Po prostu Drake dzięki swoim umiejętnościom, załodze, okrętom atakował statki hiszpańskie oraz miasta hiszpańskie i No, zdobywał olbrzymie łupy. I między innymi właśnie dlatego zdobył sławę, pieniądze oraz tytuł szlachecki. Korsarstwo było możliwością zdobycia olbrzymiego bogactwa i sławy, no albo bardzo szybkiego zakończenia na zawsze swojej kariery. Oczywiście historia zapamiętała głównie tych, którym się udało i podobnie jak z piratami pozostała obecnie taka bardzo romantyczna wersja, wizja, wyobrażenie o korsarzach. Ponieważ w tym, tych wyobrażeniach ci korsarze walczą z wrogami, z przeważającymi siłami, zdobywają łupy, złoto, mapy skarbów, czyli tacy piraci, tylko troszkę tacy bardziej cywilizowani, bohaterscy. Rzeczywistość była taka, że najczęściej były to ciężkie walki. Dużo z tych korsarskich wypraw po prostu się nie udawała i albo korsarze po prostu nie wracali, albo po prostu te zyski nie były wcale aż takie wielkie. Więc tak jak to ma miejsce często w historii, na przykład właśnie ze wspomnianymi piratami, to nasze wyobrażenie korsarzy, tego czego dokonywali, jest bardzo romantyczne i takie troszkę odbiegające od rzeczywistości. Pamiętajmy, że korsarze to nie tylko Karaiby, walka o hiszpańskie złoto, ale to po prostu walka również tu w Europie. Na zimnych morzach, również na Bałtyku, na Morzu Śródziemnych, walka z wrogimi flotami, z innymi korsarzami przeciwnymi, czyli ciężki kawałek chleba, ale dający obietnicę dużych zysków. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.